Hej, cześć, witajcie, z tej strony Bambiczek Bomba, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym materiale na tym kanale z gry Minecraft. I widzowie, chciałbym takie wyjaśnienie wam powiedzieć, że wyjaśniłem się jako inna osoba w pierwszym odcinku. No, już wam wszystko tłumaczę, po prostu myślałem, że to wleci na mój drugi kanał, ale niestety nie wleciało, bo jakieś tam problemy miałem. Ale mam nowy kanał Bambiczek Bomba, więc go też subskrybujcie, ale wbijajcie również na mój drugi kanał Adix Pro Gamer, więc polecam tam też zasubskrybować. A my dzisiaj będziemy grać sobie Bedwars, oczywiście solo, a ja byłem już na Bedwarsach, dobra, nieważne. Będziemy sobie grać oczywiście solo, niech się nam tutaj wszystko załaduje. Mam nadzieję, że lagów nie będę miał, żeby fajny odcineczek wleciał na mój kanałek. Myślę, że ten odcinek pojawi się w środę? Nie, we wtorek. We wtorek ten odcineczek się pojawi, więc subskrybujcie z dzwoneczkiem i łapkujcie. A komentarz też możecie napisać, tylko jakiś miły. A jak tutaj widzowie, to ja nie jestem dobry w Minecrafta, na przykład nie umiem się klepać, więc będę lamił. Dlatego my lecimy. Wydaje mi się, że na początku obudowywujemy łóżko, bo jak jestem sam, to... Ale ja jestem... Ej, dobra, widzowie, widzicie, że ja już jestem drewnem. Kupiłem drabinki. Ej, ale w sumie dobrze, bo ja mogę klacze robić. Jakby mnie ktoś zepchnął, to ja mogę klacza rozrobić, więc dobrze, ja mam mózg jednak, widzowie. Taki trochę mniejszy, ale mam. Mam nadzieję, że nie będzie lagować. Chociaż raz w moim życiu. O, już sobie łóżka rozwalają. Mam nadzieję, że wszystko się nagra. Dźwięk się nagra, że będzie git ogólnie. Dobra, ja lecę tam do chłopów, w sensie do chłopów, do typów, którzy tam są i kupuję sobie na wszelki wypadek kilof. I odłożę sobie tutaj, nie, tutaj, to, to i to i to. Dobra, ja lecę, widzowie. Na diaksy na początku, a później na tamtego chłopa, który tam jest chyba. Bo tam jest chłop chyba. Szybki bridge, a później zrobimy szybki skok. Patrzcie to, widzowie. No, wiedziałem, że te drabinki. Ej, tu jest chłop, który nie ma łóżka. Martynka jakaś. Martynka, idę do ciebie. Patrzcie, niszczę im łóżko.
Dobra. <laughs> Ale widzowie, zmieniłem sobie na wszelki, niechcący na tego. Na chyba diaksy. Ej, dobra, skok wiary. Dobra, elegancko. Ja to, widzowie, jednak prosem jestem. Ja to nie wiedziałem, że ja jestem. Co ona tu robi, ty? Aha, bo ja pewnie tego. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że będzie fajny odcineczek. Idziemy kogoś dojeżdżać, widzowie. Kurde, chciałem zrobić takiego fajnego klacza. Nie! Dobra, bym prawie padł sobie. I żółtych teraz. A nie, żółci są tego. Dobra, kupujemy sobie Sharpness. Kupujemy dwa firebole. I ale będą teraz zakupy, widzowie, na Media Expert. I bank. I ja jeszcze polecę. O, właśnie. Wiedziałem, widzowie, że te drabinki się przydają. I kupimy sobie to. Dobra. I myślę, widzowie, że możemy. Kupuję sobie jeszcze te firebole. Myślę, że możemy kogoś dojeżdżać. Nie, nie do... Zawsze się mylę. Do tej skrzynki. Ty, to jak ja mam tyle złota, to ja sobie może mieczyk kupię. No, mam mieczyk i chowam do Endera. Dobra, lecimy kogoś tam dojeżdżać. Dużo osób nie zostało. Mam nadzieję, że kogoś tam zabijemy ciekawego. Nie umiem żadnego bridge'a ciekawego, widzowie, dlatego będę się bridge'ował jak jakiś nobek, bo ja jestem nubkiem w Minecrafta. Tam umiem się troszeczkę klepać, bo ogólnie to się nie umiem. Wiedziałem, widzowie, że te drabinki się przydadzą. Ja je specjalnie kupiłem. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Kupiłem je niechcący. Nigdy nie miałem drabinek na Bedwars, więc to jest mój pierwszy raz <laughs> na drabinkach. Kupię sobie to i jeszcze kupię sobie jednego firebola. Nawet dwa mogę, dobra, ale będzie teraz oszczał. To jest biały. Ty biali... Hopę. Ty nie wiesz, z kim pogrywasz. Z mistrzem PvP.
Mówiłem, że pogrywasz z mistrzem PvP. Ale chłop nieźle mnie przestraszył, widzowie. Patrzcie, kupię sobie bang. Bang. Ale mam dobra. Teraz ja go dojeżdżam za karę, widzowie. Jem gapa i lecę. Dobra, nie, nie, nie będę tego robił. Ty chłop! Dobra, niech se mi tam rozwali. Nie! Mówiłem, widzowie, że nie jestem dobry w tą giereczkę. Mówiłem po prostu. O nie, no to za chłop! Dobra. Dobra, sklepałem go, ale... Ja versus biały, a ja nie mam łóżka. Dobra. Widzowie, ginę chyba sobie. Ale dobra gra była. No, niestety. Chłop wygrał, brawo. Napiszemy mu. A ja biję brawo wam, że byliście do końca tego odcinka, tak mam taką nadzieję. Więc subskrybujcie, łapkujcie. A widzimy się w następnym odcinku. Cześć, cześć!